Guerlain czy Dior, bo chyba jego nie wymieniłam. I każda z tych marek ma absolutnie coś dobrego. Nigdy bym nie powiedziała, że coś jest nie tak. I któregoś razu zadzwoni, pamiętam jak dzisiaj zadzwoniła do mnie Monika Walińska-Miś i mówi do mnie: Emilia, słuchaj, jest taki case. Chciałabym Cię w Oriflame. Ja mówię, no okej, no coś więcej mi powiedz. Ona mówi, no ale wiesz, nie wiem, jak Ty będziesz się czuła, bo współpracowałaś z innymi markami, takimi selektywnymi, to jest Oriflame. I ja zrobiłam coś, czego Patrycja nie zrobiła, kupując książkę. Ja mówię, Monika, ja jestem otwarta jak najbardziej na możliwości. Oriflame znałam tylko z tego, że to jest katalog, taki kwadratowy, pamiętałam, i że są produkty. I wiedziałam, że jest jakość. Jakaś jakość jest. Tylko tyle wiedziałam, nic więcej. I ja poczytałam i sprawdziłam. I nie trzeba było dużo czasu, bo przeczytałam niewiele tak naprawdę, ale takie zdanie o absolutnie wysokiej jakości i takiej czystości marki. I ja mówię, Monika, wchodzę w to. No i rozpoczął się absolutny fan, słuchajcie. Miałam przyjemność zaczynać współpracę z Oriflame właśnie od produktu. A Agata, mówiliśmy tutaj o pieniądzach, o biznesie i o tym wszystkim, powiedziała też jedno bardzo ważne zdanie, że Oriflame płaci wynagrodzenie za co? I od czego? Od czego? Od obrotu. A skąd się ten obrót bierze? Od produktu. Więc możemy mieć i pieniądze w bardzo łatwy i prosty sposób. Sprzedając, promując, mówiąc o produkcie. A dlaczego mówię, że to jest łatwe? Bo ten produkt posiada absolutnie najwyższą jakość. Będę Wam dzisiaj mówić o produktach w Waszej kosmetyczce. W kosmetyczce, którą musi się znaleźć w kosmetyczce absolutnie każdej kobiety. Każdej. Domyślam się, że wszystkie osoby, które tutaj są, mają takie produkty, ale wyobraźcie sobie Waszą sąsiadkę, koleżankę, siostrę, przyjaciółkę. Czy ona ma takie absolutne minimum, takie must have, które powinna mieć kobieta? Jeżeli nie, zadajcie jej takie pytanie. Jeżeli nie, może nie mieć w bardzo prosty sposób razem z Oriflame. Dwa pytania. Jakie kosmetyczki posiadacie Wy? Nie pytam o kształt, kolor. Co pakujecie i jakie kosmetyczki pakujecie na wakacje? Pielęgnacja i kolorówka, tak, już usłyszałam, dokładnie tak. Ja też pakuję zawsze dwie kosmetyczki. Pierwsza kosmetyczka to jest pielęgnacja, żele, szampony i wszystko inne, taki absolutny must have, a druga tak zwana kolorówka. I mój mąż, jak się wczoraj pakowałam na to dzisiejsze spotkanie i wyciągnęłam sobie to i mówię, o czym będę mówić, o kosmetyczce, on mówi tak, <laughs> jasne, i ty się w to spakujesz, nie?
Żartuję. Przecież ja wiem, co ty masz i wiem, ile zabierasz na wakacje, nie? Ja mówię, misiu, ale pamiętaj, na wakacje zawsze są dwie. Jedna jest mniejsza wobec tego i druga osobna. A tu mam taką nową, gdzie mogę wszystko wpakować w jedno. I Monika Burzec też ostatnio powiedziała, Emila, jak ty to zrobisz? Bo ja mam tyle, że Matko Święta nie wiedziałabym, co wybrać. Diabeł tkwi w szczegółach. Chciałam przełączyć następny slajd, ale coś mi chyba zepsułam? Nie, jednak nie. To tylko z opóźnieniem działa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kosmetyczkę właśnie pielęgnacyjną, to przede wszystkim pakujemy absolutne minimum, takie must have. To ta kosmetyczka kapsułowa i w ogóle czym jest tak naprawdę kosmetyczka kapsułowa i dlaczego w ogóle o tym mówimy? Jest taki bardzo prosty trend ostatnio, bardzo modny, skinimalizm. I on się idealnie wpisuje w kosmetyczkę kapsułową. Na czym polega skinimalizm? To nie chodzi o to, że powinnam ograniczyć się teraz absolutnie do minimum i zobaczyć, co ze swojej kosmetyczki mogę wyrzucić. Skinimalizm polega na tym, że wszystko, co mam, jest dostosowane do mojej potrzeby. Jest uszyte na moją miarę i zaspokaja potrzebę właśnie mojej skóry, mojego wyglądu. Jeżeli chodzi o moją kosmetyczkę, słuchajcie, mam te wszystkie rzeczy i one, uwierzcie mi, były tu spakowane i zaraz sobie będę też pakować. Pierwsza rzecz to oczyszczanie, absolutnie dwustopniowe. Pierwszy olejek Novage. Nie wyobrażam sobie, mój mąż też mówi, naprawdę będziesz brała takie upaćkane, zużyte? Ja mówię, inaczej nie uwierzą, że używam. Uwielbiam go, nie wyobrażam sobie życia bez tego produktu. Cudowny demakijaż i wchodzę w stan oczyszczenia. Ja wiem, że chciałaś dobrze, kochanie. Wszystko jest w porządku, to nic. Chowam się za filarem, dobrze, ale słuchajcie, ona wcześniej chciała to zrobić. Ja mówię, nie, Agatka, naprawdę nie trzeba, będzie okej. Drugi krok to oczyszczenie. I jak wygląda moje życie? Rano i wieczorem oczyszczanie twarzy, pierwsza podstawowa pielęgnacja. Słuchajcie, przed wejściem pod prysznic zmywam cały makijaż i zanieczyszczenie dnia codziennego. Używam olejku, must have. Nie wyobrażam sobie podróżując, wyjeżdżając, biorąc udział w różnego rodzaju konferencjach czy spotkaniach, nie mieć tego produktu. Drugi produkt, oczyszczanie twarzy. Dla mnie Novage absolutnie Mercedes. Dlaczego? Bo w Oriflame mogę. Dlatego, że Oriflame daje mi produkty najwyższej jakości. Patrycja powiedziała, na dzień dzisiejszy Novage Plus to jest 11 biotechnologii, bioaktywacji, technologii bioaktywacyjnych właściwie, z czego aż 4 są opatentowane. Nie ma takiej marki wśród tych, z którymi współpracowałam, które mogłyby poszczycić się dokładnie czymś takim. Ani jednej. Mało tego, jak zdradzę Wam sekret, że dopiero po tylu latach pracy z wieloma produktami, dopiero w Oriflame znalazłam swoją pielęgnację do twarzy, To nie wiem, czy byście mi uwierzyły. Kiwa głową Aga. A tak jest. Dopiero w Oriflame znalazłam swoją pielęgnację. Oczyszczanie twarzy. Kolejna rzecz, mi dziewczynki narozwalały, to nic. Absolutny must have krem pod oczy. Dlaczego? Dlatego, że skóra wokół oka wymaga tego, bo jest delikatna i musi mieć specjalną pielęgnację. A kobieta 360 chce być piękna, pięknie wyglądać i na tym krześle wyglądać absolutnie doskonale, stojąc czy siedząc. Więc krem pod oczy z Novage Plus również w mojej kosmetyczce. Na slajdzie widzicie serum. Serum dałam Wam to lub to. To jest moja kosmetyczka. Pamiętajcie, że Wy możecie wybrać, jeżeli chodzi o pielęgnację do twarzy, produkt skreowany, wykreowany na Waszą miarę. To są moje dwa ulubione. Dlaczego zamiennie? Dlatego, że albo wybieram Blemish, albo Lift and Firm, dlatego że skóra lubi czasami zmianę, poza tym takie są moje potrzeby. I zawsze mogę sobie to wymienić, zwłaszcza że w Novage mogę ten zestaw uszyć absolutnie na miarę moich potrzeb. No i wiśnia na torcie, zamykamy swoją, można było powiedzieć, pielęgnację, krem na dzień. W moim przypadku lekki krem Novage Plus. Uwaga, w moim przypadku bez filtra. Dlaczego? Bo moja skóra lubi się wybłyszczać i potrzebuje lekkiej pielęgnacji. Natomiast jeżeli chodzi o ochronę, niestety moje życie sprawiło, że muszę bardzo o siebie dbać, jeżeli chodzi o ochronę przeciwsłoneczną, więc do tego dorzucam coś na koniec. Co jeszcze? Wieczorem oczywiście krem nocny. Specjalnie pakuję to do kosmetyczki, bo to się naprawdę tutaj zmieści. Wszystko. To jest takie totalne, absolutne minimum. Pamiętajcie, że nasza twarz kończy się tutaj. I teraz co? Można byłoby na tym poprzestać. Wystarczyłoby, pamiętacie, krem aplikować w jaki sposób? Od dołu do góry, tak? Przeciwdziałamy grawitacji. Wszystko idziemy do góry i przecież o szyję też możemy zadbać, nakładając krem dzienny bądź nocny. Ale jak go spróbowałam, szyja i dekolt. Która z Was zna ten produkt? Sztos. Powiem Wam tak, te osoby, które nie podniosły ręki, możecie podejść i zrobić sobie mały test. Współpracując z jedną z marek, której nazwę już tutaj wymieniłam, ta jedna z tych marek posiadała w swojej ofercie serum. Podam nazwę serum, nie podam nazwy firmy, można sprawdzić. Serum nazywało się Idealist. I uznałam, będzie boskie. Jest super sztosem. I jaka była sztuczka? W jaki sposób się sprzedawało tamto serum? Trzeba było pokazać klientce, należało pokazać klientce działanie tego serum, nakładając je w tym miejscu.
Niewielka ilość nałożona w takim zgięciu dłoni sprawiała, że wszystkie te zagłębienia były totalnie wygładzone, zminimalizowane. Nie zdarzyło mi się, żeby kobieta, która zobaczyła ten efekt wow od razu, nie kupiła tego produktu. I wszystko super. I poznaję ten produkt, szyja dekolt. I robi to samo. I mówię, biorę. Jest niemalże taki sam, jest chyba taki sam. Tylko stop, jest różnica. Nasz krem z Novage, szyja i dekolt, daje efekty nie tylko w chwili nałożenia i nie do momentu zmycia. I nigdy ten produkt nie zrobił mi po tygodniu stosowania trądziku młodzieńczego, że tak powiem, dlatego że tamten efekt spowodowany był tylko i wyłącznie dzięki ogromnej ilości silikonów, które cudownie wygładzały, ale tylko w chwili pierwszego momentu. Kolejne rzeczy, jeżeli chodzi o kolejne nasze produkty, więc szyja i dekolt to jest taka pielęgnacja must have, ale pielęgnacja to także pielęgnacja uzupełniająca. Totalny must have, który musi się znaleźć. I to są tak zwane produkty, które ratują mi życie, buzię w chwili, kiedy jestem zmęczona. Maska nasza granatowa to jest taki mój must have zawsze, a kiedy wyjeżdżam i wiem, że nie będzie mnie kilka dni, a będzie zależało mi na tym, żeby dobrze wyglądać, zawsze dorzucam sobie maskę w płachcie. Ona zawsze musi być w mojej kosmetyczce, w jakimś moim koszyku, po to, żeby móc to wszystko dorzucić. Pamiętajcie, że oczyszczamy buzię. Ja mam swoje dwa topowe produkty, możecie wybrać. Peeling raz w tygodniu i uwielbiam maskę z Łąta rozgrzewającą, która daje mi fantastyczny fan, relaks i to uczucie w chwili, kiedy nakładam ją pod prysznicem. Wybierzcie produkt, który lubicie najbardziej, ale sprawdźcie, żeby peeling, produkt, który jest produktem oczyszczającym, znalazł się zawsze w waszej kosmetyczce. Dlaczego? Dlatego, że skóra będzie wyglądać pięknie, a jak będziecie chcieli nałożyć później, będzie chciało nałożyć podkład, to nie będzie się wam ciastkował. Taki efekt takiego ciastka na twarzy to jest zrogowaciały naskórek, którego trzeba się po prostu pozbyć. Więc wówczas, drogie panie, drogie koleżanki, wrzucamy sobie produkt oczyszczający na twarz. Kolejną rzeczą, którą zawsze znajduje się w mojej kosmetyczce, oczywiście krem z SPF 50 to jest must have, który musi być, musowo, ale także mam jeden produkt, który jest, dlaczego jest kompaktowy, dlaczego jest elementem kosmetyczki kompaktowej? Bo to nie tylko pielęgnacja, ale fantastyczne wykończenie, które może być produktem, kiedy się pakujemy na wyjazd, jako makijaż. Podkreślamy też dekolt, obojczyki i nakładamy na przykład zamiast podkładu, więc również produkt wielofunkcyjny, multifunkcyjny.
Oprócz tego w mojej kosmetyczce, jeżeli chodzi o pielęgnację, jest także produkt, który musi być. Wspomniałam, skóra się wypłyszcza, powstają różnego rodzaju niespodzianki. Zawsze go zabieram i zawsze przed wielkim wyjściem. Jadę, pakuję się, następnego dnia mam stanąć na scenie i co jest? No, oczywiście. Aga też ma, nie mogłaby się obejść, nie? Zawsze bohater twarzy tak zwanych wielkich wyjść jest zawsze razem ze mną. Ja też mam takowego dzisiaj. SOS, słuchajcie, byłoby gorzej. Zawsze muszę go mieć, dlatego że cudownie wycisza, więc albo jeden produkt, albo drugi. Olejek z drzewa herbacianego, wybierzcie sami. Ja dodatkowo mama 11-latka. Używam także do inhalacji, ale nie tylko. Jest przeciwbakteryjny, fantastyczny, wielofunkcyjny. Więc jest kolejny produkt, który muszę mieć w swojej kosmetyczce. I na sam koniec, słuchajcie, produkt, który jest uniwersalny. Jeżeli podróżujecie z dziećmi, musi znaleźć się produkt. Dlaczego? <laughs> Bo mąż zawsze zapomni. A nie wzięłaś jakiegoś kremu? A mama mnie tutaj nóżki swędzą, bo skóra nie taka, bo woda się zmieniła i jest w ogóle niefajnie. Więc zawsze wiem, że muszę mieć ze sobą produkt. Jezu, spakowałam wcześniej, musi się zmieścić. Muszę mieć ze sobą produkt taki, który powiem oczywiście mama ratuj. I są takie produkty. Masło Swedish Spa, które również też w tym katalogu, jak zaczniecie sobie kartkować, jest oraz krem, który będzie takim ratunkiem dla wszystkich. I słuchajcie, jeżeli chodzi o moją kosmetyczkę taką pielęgnacyjną, to prawie, prawie koniec. Jest jeszcze kilka rzeczy takich, które również są w mojej kosmetyczce, ale wzięłam jeszcze jedną rzecz, która może być taką abstrakcją. Dlaczego ją wzięłam? Dlatego, że czy zdarzyło Wam się zapomnieć jakiejś rzeczy, zabrać ze sobą? Czy macie może tak, że zaobserwowałyście, że to zawsze albo najczęściej jest jedna rzecz? Zawsze zapominasz kremu do rąk, okej. Ja nie, bo jestem jego maniaczką absolutnie, ale krem do rąk zawsze jest, wszędzie. Ja uwielbiam kremy do rąk, zawsze ich potrzebuję i mam je spakowane wszędzie, w tak zwanej dyżurnej kosmetyczce, na podróż, torebce, przy torbie do laptopa, wszędzie znajdziecie krem do rąk u mnie. Ale jest jeszcze jeden produkt. Co zrobić? Taki tip. Jeżeli macie produkt, o którym zazwyczaj zapominacie, a macie też taką kosmetyczkę podróżną, którą zazwyczaj zabieracie, to wrzućcie go tam i nigdy nie wyjmujcie. Ja mam w każdej kosmetyczce w domu, mój mąż się ze mnie śmieje, pastę do zębów. Zawsze jest w domu. Zapominałam.
Zapominałam, to jest produkt, który wydawał się, pakowałam szybko co? Biorę szczotkę do zębów, ale mówię tak, no pasty nie wezmę, bo Minio nie będzie miał czym zęba umyć, przecież za daleko jest do spiżarki, żeby przynieść nową. To ja sobie pójdę i ją wezmę, ale pakujesz się dalej. I o niej zawsze zapominałam, więc taki tip, wrzućcie produkt taki, którego zazwyczaj zapominacie, po to, żeby z wami był już zawsze. I w ten oto sposób, słuchajcie, moja kosmetyczka tak zwana pielęgnacyjna dobiegła końca. Później spakuję, żeby nie tracić czasu. Czas przejść do tej drugiej kosmetyczki, kosmetyczka makijażowa. Wybrałam dla Was takie produkty, które totalnie rozwaliły mnie, jeżeli chodzi o markę Oriflame. Tutaj wcześniej Ania powiedziała fajnie, że Oriflame coś nie daje, ale Teamwork daje. Podpisuję się pod to, to było fajne. Cieszę się, Ania, że to powiedziałaś, dlatego że rzeczywiście Waszą mocą tutaj, Teamworku, jest to, że Teamwork daje Wam system pracy. I ja słuchając wszystkich historii, naprawdę podkreślam to, że macie cudownego farta. A Oriflame to, co Wam daje na pewno, to daje markę, o której możecie mówić i daje produkty. Dlaczego o tym teraz powiedziałam? Dlatego, że chciałam podkreślić, dla mnie podstawa makijażu to pielęgnacja, ale nie wyobrażam sobie nie mieć podkładu. Podkład, za który jestem wdzięczna Angelice Raś. Pamiętam, jak na samym początku dzwoni do mnie, mówi, czy poprowadzisz nam szkolenie. No i ja tam sobie szyję, powiem o tym, ja to mówię, nie, w katalogu jest Liquid Silk Foundation. Ja mówię, ja pierniczę, nie do końca go znam, nie? I zobaczyłam, słuchajcie, kiedyś lubiłam podkład, który miał podobną konsystencję. To był podkład z marki Dior Forever, bardzo delikatny, dawał fajne wykończenie, natomiast to, co robił, to nie dawał takiego krycia. Ten jest totalnym sztosem. I dla mojej wybłyszczonej skóry nie wyobrażam sobie go nie mieć. Ale z racji tego, że w przeciągu roku nasza skóra i mamy różne pory roku i jest różna atmosfera, więc dobrze jest mieć kilka rzeczy alternatywnych. I w tym momencie znowu pojawia się Giordani Gold, jedna z naszych nowości Eternal Glow. Wpisujący się jak zawsze, bo Oriflame zawsze wpisuje się w trendy. To jest niesamowite. Odpowiednik również jednej z marek, nawet opakowanie miał podobne, z drobną różnicą. Zapach, który tu jest na ogromny plus, tamtemu produktowi tego brakowało. I jedna rzecz, aspekt pielęgnacyjny, kwas hialuronowy. Tamten produkt, który kosztuje około 300 zł, który jest lubiany przez wiele osób, tego nie ma, a ten produkt i owszem. I nasza nowość, podkład Illuskin również wylądował w mojej kosmetyczce. Dlaczego? Dlatego, że jest wodoodporny. Jeżeli jeszcze nie znacie tego, to sprawdźcie, jaki taki tępe uczucie zostawia na skórze, właśnie po to, żeby chronić nas przed potem bądź też wilgocią. Kolejne aspekty to jest oczywiście korektor pod oczy. Dwa. Dlaczego dwa? Nie oszukujmy się, coś jest do wszystkiego, to jest wiecie do czego, nie? Korektor pod oczy.
Kiedyś myślałam, że nie znajdę. Powiem to po cichu, bo mi nie wolno. Ale byłam zakochana i w Saint Laurent Touch Eclat numer 7. Stoi dzisiaj pamiętam. Boski. Korektor pod oczy. Sprawiał, że wyglądałam młodziej, skóra była rozświetlona, rozpromieniona, no po prostu czułam się jak gwiazda. I nagle pojawia się Serum Boost Concealer, nie? Giordani Gold. Sprawdzę. I mówię, nie wierzę. Ja pierniczę. Jadę do Psiapsi, nie? Która jest też z tej etapu, kiedy ja, jak współpracowałam, to ona też korzystała. I ona mówi, kurde, ja mówię do niej, Kaśka, ja pierdzielę. Sztosik. Nie uwierzysz. Nie powiem ci, masz, sprawdź i powiedz, co ci przypomina. Jezu, Iwsik, Iwsik Saint Laurencie. Ja mówię, nie, to Oriflame. Przysięgam, wszystkie dziewczyny tu stoję. Jeżeli chcecie i mi nie wierzycie, idźcie do jakiejś perfumerii. Przepraszam was, dziewczyny, że o tym to mówię, że poszły. Ale po to, żebyście sprawdziły i porównały, jeżeli mi nie wierzycie na słowo. Używałam, podpisuję się pod tym. Tak, byłam zadowolona. Dzisiaj mam coś w namiastce ceny. Z kwasem hialuronowym, tamten go nie miał. Ale chodzi o ten efekt glow, to po prostu przecież w makijażu o to chodzi. On nie musi pielęgnować, ja mam wyglądać. Tak? A tutaj mamy i jedno, i drugie. Kocham i uwielbiam. To jest mój po prostu, nawet nie chciałabym tego mówić, tak? Bo to jest więcej. Mogłabym powiedzieć, że to jest mój Yves Saint Laurent. W opakowaniu Giordani Gold od Oriflame. Tylko że to jest coś więcej, bo ma jeszcze pielęgnację. Ale jest druga opcja i potrzeba korektora na tak zwanych przyjaciół, którzy nam wyskakują. Tym ich nie zapaczkujecie, bo to jest korektor do innego zadania. Korektor pod oczy to korektor pod oczy, a korektor na pryszcza to korektor na pryszcza. I do tego potrzebujemy innej konsystencji, innego krycia. I mam dwa. Jeden z D1, must have. I ostatnie odkrycie ostatniego katalogu. No po prostu zamaluję każdego pryszcza. Przetestować, sprawdzić. Możecie z reklamacjami przychodzić śmiało, bo wiem, że nie zadzwonicie. Coś, co jest konieczne na sam koniec, czyli wypudrujemy się. Dwa produkty. Dlaczego? Bo tym sobie uwalę później torebkę i potrzebuję jeszcze pędzla, ale jak wychodzę z domu, to robię to. Mam puder sypki zawsze, bo jeżeli już wypracuję sobie całą twarz i zrobię wszystko i konturowanie tak jak trzeba, to mam tylko omieść i nie zmienić koloru, a on tego nie zrobi. I cudownie pracuje ze światłem. Ale do torebki puder z D1. I dlaczego jeszcze go lubię? Dlatego, że jest cudowną bazą, tak zwanym cieniem podkładowym pod oko. Jak nie masz koloru, weź go użyj. I znowu kompaktowość i multifunkcyjność produktów. Uwielbiam.
Więc must have zawsze mojej torebki. Co tu jeszcze mam dla Was? Kilka też fantastycznych rzeczy, oczywiście wszelkiego rodzaju róże i jak się nimi bawić. Moi drogi, jeżeli chodzi o róże, rozświetlacze, opcji jest bardzo wiele. Pokazałam Wam jedno lub drugie i jedno i drugie. Dlaczego? Na sucho i na mokro. Te, które były na Makeup Masterclass, wiedzą, o czym mówię. Przed nałożeniem pudru, jak się bawicie ze sztyftami, jest również multifunkcyjny. Ma świetne konturowanie twarzy, świetnie się bawicie na mokro z tymi produktami, natomiast jeżeli chodzi o konturowanie na sucho, paletka do konturowania i perełki. Tak, wiem, usłyszę, nie ma ich ostatnio, ale będą. Przecież będą. I trzeba wiedzieć, że trzeba je mieć. Bo one będą, prędzej czy później będą. I co jest niesamowitego? A który kolor wybrać? A ten różowy, bardziej różowy, czy może rozświetlający? Wiecie, co jest niesamowitego w perełkach? Ja wam pokażę, to jest taka sztuczka magiczka, jak to mówi mój syn. Sztuczka magiczka, zobaczcie, magia, patrzcie. Chwytam, wyciągam, odkładam. O czym mówię? Jeżeli chcesz, żeby make-up był bardziej brązujący, to usuń 4 albo 6 tych różowych kulek i masz brązujący make-up, taki sun. Za chwilę będą wakacje, tak? Jeżeli chcesz, żeby był róż, dorzuć sobie i sama się tym baw. Nie ma lepszego, mądrzejszego produktu. I uwaga, kto wymyślił te perełki? Kto pierwszy je zrobił? No właśnie.
Kropka. Tak jest.
Nawet jak ich dzisiaj nie ma, to one będą. I one będą u nas zawsze. No. Idziemy dalej, bo jeszcze mamy. Ona mi tam czas pokazuje, słuchajcie. Mamy jeszcze oko. Jeżeli chodzi o oko, to znowu pokazałam Wam, że cienie, bawię się tym. I mamy znowu kilka produktów, które są uniwersalne. Moja paletka wygląda, średnio wygląda, przyznam Wam szczerze, dlatego że ona jest po prostu używana. No po prostu używana, ale make-up, który mam dzisiaj na co dzień, to jest Make-up by Oriflame, Make-up by ta paletka. I to jest ona. Natomiast są inne produkty, którymi uwielbiam i którymi się bawię. Wystarczy puder, tamten z D1 jako cień bazowy. Później biorę kredkę Jumbo i ją rozetrę paluchem. Sylwia Butor robi z tego sztos na TikToku. I my też tak możemy, tylko trzeba spróbować. Więc must have takiego brudnego makijażu, który jest bardzo modny i bardzo trendy. I podobnie jest z tymi sztyftami. Nakładam jedno i drugie, a dodatkowo tą kredką mogę sobie zrobić jeszcze policzki i usta. Za chwilę dojdę do ust, bo w przypadku brwi i tuszu do rzęs sprawa jest bardzo prosta i oczywista, tak? No wiadomo, Mamy kredki, mamy pomadki, nie będę się roztkliwiać. Mamy tusz do rzęs do wyboru, do koloru. Ale chciałam podejść do ostatniego kroku, jakim są usta. Jeżeli chodzi o usta, to są dwa aspekty mojego makijażu ust. Jest tak zwane malowanie ust na co dzień. I to jest mówię na co dzień, u mnie brzmi na co dzień od święta. Ale jest też takie malowanie ust, po które ja sięgam tylko raz. Wtedy, kiedy pojawi się taka koleżanka, o której mówiła Ola, i wtedy wjeżdża ta czerwona na zasadzie ja ci pokażę. I to jest ten moment, mamy takie momenty w życiu, że musimy pokazać, ja ci pokażę. Albo same sobie, jak czasami czuję się, kurde Emila, to nie jest twój dzień. Ale musisz, ale musisz, bo jak to było? Nie wyszłam bogato za mąż, chociaż do trzech razy sztuka. No i do trzech jest nieprzypadkowe. Natomiast nie wyszłam bogato za mąż, nie czuję, żeby jakiś spadek się szykował, więc muszę zakasać rękawy. Ale w każdej kosmetyczce kobiety 360 musi być ona, ta tutaj, czerwona. Zawsze. Mała czarna w szafie i czerwona pomadka w waszej kosmetyczce. I jeżeli nie macie, to obiecajcie mi, że kupicie. Macie? Bosko! I o to chodzi. Zawsze też jest Tender Care, to jest produkt, o którym jest piosenka. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, nie? To jest to. Wy nie wiedziałyście, że to o tym kremie to napisali? Oriflame stworzyło, oni napisali o tym piosenkę. No ja nie mogę, one nie wiedziały. No co za krejzolki, słuchajcie. Kobieta na koniec musi ubrana być w zapach zawsze. Zapomnę, mówi misiu, nie, ja czekam w samochodzie na misia, bo misiu musi się jeszcze wyperfumować. Nieważne, że wybiegłam, bo jesteśmy spóźnieni i zapomniałam, więc w samochodzie też mam zawsze perfumy. Musi ona być. Kobieta ubrana jest w zapach. W zależności od tego, co chcecie pokazać, co chcecie powiedzieć, to miejcie ten zapach, zawsze różny, wykorzystujcie szerokie portfolio zapachowe.